Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Lampka kontrolna usterki, napis Check Engine, Service Engine on lub symbol ISO lampki kontrolnej usterki, patrz ilustracja poniżej, jest sygnałem wyjściowym do zestawu wskaźników z elektronicznego modułu sterującego, ECM/PCM. Podobnie jak w przypadku wszystkich innych wyjść, komputer ustawia kod błędu, DTC, gdy to wyjście działa nieprawidłowo. Jednakże, z oczywistych powodów, możesz nie być świadomym, że wskaźnik awarii nie działa prawidłowo, chyba że w Twoim pojeździe występują inne problemy, które wymagają pobrania kodów DTC za pomocą narzędzia diagnostycznego. Uwaga! Wskaźnik awarii jest zwykle związany z problemami z układem emisji spalin, a nie z problemami z płynem chłodzącym lub olejem. Dlatego ważne jest, aby zrozumieć jego znaczenie. P0650 jest jednym z kodów diagnostycznych związanych z problemem z lampką wskaźnika awarii lub jej obwodem, co oznacza kod usterki P0650. Mówiąc najprościej, P0650 oznacza, że lampka kontrolna awarii, MIL, nie działa prawidłowo. Zazwyczaj lampka MIL otrzymuje zasilanie z bezpiecznika, który zasila również inne lampki kontrolne, a masa z elektronicznego modułu sterującego, ECM/PCM, zapala lampkę. Gdy lampka nie świeci, napięcie 12V zasilające strony B+ lampki przechodzi w całości przez żarnik lampki do ECM/PCM, a algorytm komputerowy jest zaprojektowany do monitorowania tego napięcia. Ok, więc ECM/PCM wie, kiedy włączył wskaźnik awarii poprzez uziemienie tego obwodu, więc wie również, kiedy powinien i nie powinien widzieć tych 12 V. Jeśli kontrolka nie jest kontrolowana, ale moduł ECM/PCM nie wykrywa napięcia 12V, algorytm zapisuje ten kod błędu. Kod usterki P0650, który oznacza obwód sterowania lampki kontrolnej awarii, MIL, wskazuje, że ECM/PCM wykrył problem z tym obwodem. Jeśli obwód zostanie zwarty do masy lub przecięty na pół przez zwierzę, ECM/PCM nie zobaczy oczekiwanego napięcia 12V, gdy nie dostarcza masy, a komputer wyłączy P0650. Profesjonalna wskazówka. Jeśli żarówka jest przepalona lub obwód deski rozdzielczej jest uszkodzony, ECM/PCM rozpozna brak napięcia 12V, które powinno pochodzić z żarówki, gdy nie jest ona włączona, co również spowoduje wyzwolenie kodu. W idealnej sytuacji autotest jest przeprowadzany przy każdym uruchomieniu pojazdu. Jeśli zauważysz, że po włożeniu kluczyka i włączeniu zapłonu lampka kontrolna awarii, MIL, świeci się normalnie przez około 1 do 3 sekund, a następnie gaśnie. W tym czasie moduł PCM sprawdza działanie obwodu MIL, jak opisano powyżej. Gdy moduł PCM wykryje nieprawidłowości w odczytach napięcia, zbyt wysokie, zbyt niskie, brak napięcia, uruchomi kod silnika P0650. Uwaga! Definicja każdego kodu może się różnić w zależności od producenta pojazdu. Zalecamy zapoznanie się z zaufaną instrukcją naprawy lub bazą danych napraw w celu uzyskania dokładnej definicji kodu. Jakie są możliwe przyczyny kodu P0650? Istnieje wiele powodów, dla których narzędzie diagnostyczne może wyświetlać kod P0650. Oto kilka możliwych przyczyn tego kodu. Przepalona żarówka wskaźnika awarii, problemy z obwodem wskaźnika awarii, takie jak uszkodzone przewody lub słabe połączenia, wadliwy moduł PCM, rzadkie przypadki, awaria zestawu wskaźników. Jakie są typowe objawy błędu P0650? Chociaż kod usterki P0650 zwykle nie powoduje problemów z jazdą, zaleca się natychmiastowe oddanie pojazdu do serwisu po odczytaniu tego kodu przez skaner. Inne usterki silnika mogą pozostać niezauważone z powodu wadliwej lampki kontrolnej awarii MIL. Oto dwa typowe objawy, na które należy zwrócić uwagę. Lampka kontrolna awarii nie zapala się wtedy, kiedy powinna. Lampka wskaźnika awarii pozostaje włączona przez cały czas. Jak zdiagnozować kod P0650? Chociaż kod ten jest ogólny, należy pamiętać, że kroki diagnostyczne mogą się różnić w zależności od roku, marki i modelu pojazdu. Jeśli nie masz dogłębnej wiedzy na temat napraw samochodów, najlepiej pozwolić doświadczonemu profesjonaliście wykonać pracę za ciebie. Jeśli jednak czujesz się dobrze ze swoimi umiejętnościami naprawy samochodów i chciałbyś samodzielnie zdiagnozować ten kod, nie krępuj się. Jak naprawić kod P0650? Nie ma jednego uniwersalnego rozwiązania dla kodu P0650, a kroki naprawy mogą się różnić w zależności od roku, marki i modelu pojazdu. Na przykład, czynności naprawcze dla kodu P0650 w Nissanie Altima mogą różnić się od tych dla kodu P0650 w Kia Rio. Jeśli nie jesteś doświadczonym majsterkowiczem samochodowym, najlepszym rozwiązaniem jest oddanie pojazdu do warsztatu samochodowego w celu prawidłowej diagnozy i naprawy. Z drugiej strony, Jeśli masz umiejętności w zakresie naprawy samochodów, możesz samodzielnie naprawić usterkę. Możesz skorzystać z internetowych podręczników i przewodników naprawy samochodów, które pomogą Ci zidentyfikować etapy naprawy mające zastosowanie do Twojego pojazdu. Możesz również wykupić jednorazową subskrypcję ALLDATA, która pomoże Ci w naprawie. Powiązane kody. Kod P0650 jest specyficzny dla problemu z obwodem sterowania lampki kontrolnej awarii, MIL, lub samą lampką. Powiązane kody mogą się różnić w zależności od producenta pojazdu, ale oto kilka powiązanych kodów, które mogą wystąpić. P0651, czujnik napięcia zasilania obwodu MIL. Ten kod wskazuje na problem z czujnikiem napięcia zasilania obwodu MIL. P0652, przekaźnik zasilania obwodu MIL, wskazuje problem z przekaźnikiem zasilania obwodu MIL. P0653, czujnik napięcia wejściowego obwodu MIL, wskazuje problem z czujnikiem napięcia wejściowego obwodu MIL. P0654, przekaźnik zasilania grzałki świecy zapłonowej silnika MIL. Ten kod odnosi się do konkretnego problemu z przekaźnikiem zasilania grzałki świecy zapłonowej silnika związanego z obwodem MIL. P0655, otwarty przekaźnik zasilania obwodu lampki kontrolnej awarii MIL, wskazuje problem z otwartym przekaźnikiem zasilania obwodu MIL. Należy zauważyć, że obecność powiązanych kodów może dostarczyć dodatkowych informacji o specyfice problemu w systemie MIL. Jednak do dokładnego zidentyfikowania i rozwiązania problemu często wymagana jest dokładna diagnostyka. Czy kod P0650 powoduje problemy z prowadzeniem pojazdu? Ogólnie rzecz biorąc, sam kod P0650 nie powoduje problemów z prowadzeniem pojazdu. Może jednak maskować inne problemy i ważne jest, aby go rozwiązać, aby zapewnić prawidłowe działanie systemu zarządzania silnikiem. Czy mogę jeździć z włączonym kodem P0650? Ogólnie rzecz biorąc, można jeździć z włączonym kodem P0650, ponieważ zwykle nie powoduje on natychmiastowych problemów z jazdą. Zaleca się jednak jak najszybsze rozwiązanie problemu, aby uniknąć dalszych komplikacji. Czy muszę skonsultować się z profesjonalistą, aby rozwiązać kod P0650? Jeśli nie masz doświadczenia w naprawie pojazdów, zaleca się skonsultowanie się z profesjonalistą w celu zdiagnozowania i naprawy kodu P0650. Doświadczeni użytkownicy mogą również zdecydować się na samodzielne rozwiązanie problemu przy użyciu odpowiednich zasobów technicznych.